Organizatorami miasteczka są Zachodniopomorski Oddział Narodowego Funduszu Zdrowia w Szczecinie z udziałem i pomocą Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Akcja ma na celu zachęcić do badań profilaktycznych osoby powyżej czterdziestego roku życia, z których w związku z pandemią koronawirusa skorzystało o wiele mniej osób niż zwykle.
Nasi pracownicy pomagają się zapisać, bo żeby to zrobić, konieczne jest skierowanie i to skierowanie musi być wygenerowane przez system informatyczny. Natomiast dzisiaj dodatkowo, oprócz tego, że wspomagamy, wspieramy jakby tutaj kwestię wystawienia tego skierowania, wygenerowania przez system.
Można było również skorzystać z badań na miejscu.
Dokonuję pomiaru e, analizy składu masy ciała. E, Tutaj te pomiary wskazują na masę ciała, e, B, wskazują B M I, e, tkankę tłuszczową, mięśniową.
Propagujemy profilaktykę raka piersi, bo to jest nasze jakby podstawowe zadanie i my, kiedy tylko możemy, staramy się propagować tą profilaktykę.
Mam przyjemność dzisiaj akurat tutaj z ludźmi sprawdzać, czy mają czad, czyli tlenek węgla w wydychanym powietrzu.
Dzisiaj robię, robię wszystkim cukier tak zwany yy, przypadkowy.
Często należy badać cukier?
Jak często? No, co, chociaż raz w miesiącu.
Dzięki badaniom profilaktycznym można wcześniej wykryć chorobę i uniknąć długotrwałego, a czasem nieskutecznego leczenia, które jest konsekwencją zbyt późnej diagnozy.
Powyżej czterdziestki, no jeszcze jesteśmy wtedy młodzi i jak najbardziej powinniśmy się badać. Mało tego, jesteśmy często zapracowani, nie mamy czasu się zbadać, nie mamy czasu pójść do lekarza pierwszego kontaktu. To jest taki moment, w którym w bardzo prosty sposób możemy uzyskać te nie tylko podstawowe badania.
Akcja cieszyła się dużym zainteresowaniem.
Jestem bardzo zadowolona, jestem na wypoczynku, mogę skorzystać, założyłam kartę E K U S, zmierzyłam sobie ciśnienie, pomiar glukozy, także przyjemne z pożytecznym.
Bardzo dobra, bo uważam, że część ludzi, która nie wie albo nie może sobie poradzić z tym założeniem na przykład takiego profilu zaufanego, no ma tu taką świetną pomoc.
Super, powinna być taka. Bardzo się cieszę, że w ogóle mogę wziąć udział w takiej akcji.
Akcja pomocna dla wszystkich, no na pewno. No, sprawdzamy, jesteśmy tutaj w sanatorium, chcemy się sprawdzić.
W miasteczku można było również skorzystać z porad dietetycznych czy wykonać mammografię.